Wiera Bagdalska. Muzyka na krzywej wieży. Jak nie chcesz wierzyć, to nie wierz. Ja wcale tym się nie zmartwię. Lecz kiedyś na krzywej wieży żył kot, co grać umiał na harfie. Ta harfa miała trzy struny, trzy struny miały trzy dźwięki, a kot na tych strunach prześliczne wygrywał przeróżne dźwięki. Brdim, brdam, brdum. Grywał co wieczór. Brdim, brdam, brdum. Słodko w takt walca. A myszy tańczyły leciutko, leciutko na palcach, na palcach, na palcach. Aż kiedyś, och, pękła mu struna, co brdim, brdim śpiewała najcieniej. Lecz kot na dwóch strunach też umiał grać. Więc grać umiał, więc walca na marsza zamienił. Brdam, brdum, brdam, brdum. Grywał ostro co wieczór. Brdam, brdum, aż się sypał tynk z wieży. A myszy tupały, bo tak, to tak tupały, jak oddział najlepszych żołnierzy. Lecz kiedy pękła mu struna, co basem brdum, brdum, brdum dźwięczała, kot dalej grał na tej jednej, która mu w harfie została. Tą jedną brdam, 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 ostatnią w zapale pazurem jak szarpał, że struna się śmiała, śpiewała, dźwięczała, aż w śmiechu gięła się harfa. Brdam, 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 grywał co wieczór, brdam, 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 przejęty srodze, a myszy skakały dookoła, skakały na jednej nodze, aż pękła ta struna ostatnia. Kot zrozpaczony i wściekły porzucił harfę i zaśpiewał miau, miau, miau. Och, ale myszy uciekły. Więc harfę odstawił do kąta, a sam ułożył się przy piecu. Gdy wieżę wiatr chwieje, deszcz spływa po gontach, kot mruczy ballady co wieczór. Jak nie chcesz wierzyć, to nie wierz, to twoja sprawa i kwita. Lecz kiedyś na wieży kot śpiewał ballady, a jakie? Jak chcesz, to przeczytaj.